Starego Młyna. Jesteśmy w tym momencie w pubie. Do jedzenia można tutaj kupić kebab, pizzę, naleśniki, potrawy obiadowe, pierogi. Dla rozrywki wstawiliśmy tutaj dwa automaty do gry, rzutki na pierwszym piętrze Starego Młyna oraz na parterze są dwie sale na imprezy okolicznościowe wszelkiego rodzaju. Można urządzać tutaj chrzciny, wesela, osiemnastki i imprezy, i dowolne imprezy, a na drugim piętrze mieści się hotel, gdzie znajdziemy 7 pokoi hotelowych o wysokim standardzie. Jeśli chodzi o sale na imprezy okolicznościowe, są to sale klimatyzowane, utrzymane w klimacie Starego Młyna, także serdecznie zapraszamy.